I kiedy skończysz tego grilla?
Weź się cierpliwości i naucz kurna.
Zamknij mordę i pracuj, debilu, co ty niepełnosprawny.
Nie chcę z tobą dłużej być kurna, wynoś się z mojego ogrodu, ty szmato.
To były moje najgorsze dni w życiu z tym głupim Mateuszem, radzę ci, moje kochane dziecko, nie rozmawiać z nim, bo on to leń.
Siostra, weź na luz, nie mów dziecku, że Mateusz to leń, bo ty go denerwowałaś.
Antek, ja tu chcę spokoju, a ty mnie denerwujesz. Dużo się dziś denerwowałam, a ty pogarszasz sytuację.
Jak tam chcesz, ale chociaż porozmawiaj z Mateuszem.
No dobra.
I co tu robisz, Aga? Znowu chcesz, żebym trafił do szpitala jak po moich ostatnich nerwach?
Mój brat kazał z tobą porozmawiać, zamiast się ucieszyć, to ty znowu musisz się niepotrzebnie denerwować, ty skurwysynie.
Ty weź nie rób awantur przed sklepem, bo wezmą nas za pijoków szlających się po kurna sklepach.
Ja tu chcę na spokojnie, a ty nerwoholiku się denerwujesz.
Spadaj, bo po moją mamę zadzwonię.
Nie pójdę stąd.
Raz dwa moje ostat.
Dobra, ja idę.
Mamusiu. Agnieszka się nade mną znęca. Pomóż mi.
Biedny syneczek, pójdziemy do Agnieszki i jej nagadamy.
Dzięki mamusiu, że chcesz mi pomóc.
I co tyś, Aga Sraga, zrobiła do mojego kochanego maminsynka? Kazałaś mu robić grilla szybciej. A on ma dyspraksję i on nie umie robić rzeczy szybko.
Moja mamuniuniuniu i ma rację.
Skąd miałam wiedzieć, gdy nic mi nie mówiłeś, ty mamin synku skończony? Ogar dupę.
A nie mogłaś go zapytać.
Ale jak go pytałam, to mówił nie twoja sprawa.
Aga, może daj spokój?
Spadaj ty grubo babo z posesji.
Co ty kurwa powiedziałeś?
Nie obrażaj mojej mamy, skurdej synie mały.
Bartek, to co powiedziałeś było za mocne.
Idźcie, jak nie to na policję dzwonię.
Mamuś, może pójdziemy, boję się policji.